Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. To kolejny wspólny piątek. Dzisiaj będę mówiła o balansie, ale takim dość istotnym balansie, bo nie będzie to balans między pracą a życiem prywatnym. To będzie taki nasz wewnętrzny balans między dwoma trybami, w których funkcjonujemy. Otóż jak większość stworzeń na tym świecie funkcjonujemy w dwóch trybach. Pierwszy tryb to jest tryb przetrwania, czyli to jest taki tryb, w który wchodzimy wtedy, kiedy, uwaga, jesteśmy przed realnym zagrożeniem życia, kiedy coś nam zagraża. Drugi typ, tryb to jest taki tryb, w którym się regenerujemy, czyli ładujemy baterie, które się rozładowały w czasie, kiedy byliśmy w trybie przetrwania. Nie wiem, kto z Was ma psa, ale jeśli macie zwierzęta domowe, to no właśnie mój pies w tej chwili postanawia, <laughs> postanawia napić się wody, co pewnie słychać. <laughs> No cóż, kiedy pies jest zmęczony, to się regeneruje, kiedy chce mu się pić, to, się, to pije wodę. I to jest bardzo fajny przykład tego, jak e, trzeba się regenerować. <laughs> Przepraszam Was, kochani, strasznie mnie to rozśmieszyło. E, no tak, pies ma w nosie wszystko, co się dzieje dookoła, jeśli trzeba naładować bateryjki. E, dobrze, to jest wspaniały przykład, ale już, już wracam do, wracam do Was. Gdy nasze zwierzęta spotykają się z czymś, co jest dla nich trudne, z innym zwierzakiem, wchodzą w, w trudne emocje, to na pewno zauważyliście, że kiedy skończy się zajście, one się otrząsają i jest okej. Jakby nic się nie zdarzyło, wszystko jest fajnie, pies, kot jest znowu uśmiechnięty, wszystko jest super, wszyscy są zadowoleni, nic się nie wydarzyło. To jest moment, w którym nasze zwierzę z trybu przetrwania czy z trybu zagrożenia weszło w tryb regeneracji. My tak nie potrafimy. Z jakiegoś powodu się tego oduczyliśmy, może nigdy nie umieliśmy, nie wiem, ale kiedy um, funkcjonujemy w dzisiejszym świecie, gdzie jest strasznie dużo stresu i pośpiechu, jesteśmy ciągle w trybie przetrwania. Jesteśmy jak ta antylopa na sawannie, która ucieka przed lwem. Tak? Ciągle jesteśmy w trybie przetrwania, ciągle jesteśmy w trybie ucieczki, gonienia, mamy mało czasu, no po prostu jest szaleństwo. Wydaje nam się, że nie przetrwamy, że nie wiadomo, co będzie jutro, musimy dzisiaj o wszystko zawalczyć. Jesteśmy wręcz w stanie zapalnym, w takim stresie, który już po prostu trwa. My już nie umiemy i nie wiemy, jak się z tego stresu otrząsnąć. Nie robimy tak jak zwierzęta, nie potrafimy się po prostu otrząsnąć w ciele i powiedzieć sobie, dobra, dość, teraz się regenerujemy, leżymy, opalamy się, nie wiem, pijemy sobie drinka z palemką. No nie, nie nauczyliśmy się tego, może się tego oduczyliśmy w procesie rozwoju, czy osiągając szczyty technologiczne, które dzisiaj osiągamy, nie wiem, ale wiem jedno. Możemy się znowu nauczyć przechodzenia z trybu przetrwania W tryb regeneracji. I teraz nie chodzi o to, żeby w ten tryb regeneracji wchodzić po tygodniu od zajścia, tak? Bo nas pie-, bo nasz pies nie otrząsa się po, trudny, po trudnym spotkaniu z innym psem dwa tygodnie później. Nie chodzi o to, żeby gdy przyjdzie weekend, to ja wtedy odpocznę i padnę na twarz i nie podniosę się przez dwa dni. Nie chodzi o to, żeby po stresującym dniu, dniu powiedzieć sobie, we środę mam jogę, to tam odpocznę. Nie. Chodzi o to, żeby wyjść z trybu przetrwania, kiedy już nie ma takiej potrzeby, i wejść w tryb regeneracji tu i teraz, w tym momencie, gdy kończy się trudne zdarzenie, gdy już sobie poradziliśmy z trudną sytuacją. Oczywiście jestem tu po to i po to są te nasze spotkania, żebyście się też uczyli, korzystali z tych technik, o których sobie tutaj rozmawiali, rozmawiamy i żebyście mogli z tymi technikami pracować po to właśnie, żeby wychodzić z trybu przetrwania i wchodzić w tryb regeneracji, żeby wychodzić z tego trybu, gdzie nasze baterie się zużywają i wchodzić w tryb, gdzie te nasze baterie możemy na nowo naładować, ale na bieżąco, jak to się mówi w, w treningu HeartMath i w Instytucie HeartMath, ongoing, czyli dokładnie w momencie, kiedy dzieją się zdarzenia. Okay? To jest ten moment, kiedy trzeba baterie ładować, tak samo jak rozładowujemy je na bieżąco, na bieżąco musimy je ładować, czyli gdy na bieżąco jesteśmy w trybie przetrwania, to na bieżąco musimy wejść w tryb regeneracji. Dobra, kochani, dość gadania. Wchodzimy teraz już z trybu stresowego i z trybu przetrwania w tryb regenerujący, czyli taki, w którym możemy swojemu organizmowi troszeczkę dać odsapnąć, odetchnąć i naładować baterię. Dzisiaj heart focus breathing. No dobrze, kochani, to zwróć się z uwagą do przestrzeni serca i klatki piersiowej. Wyobraź sobie, że twój oddech wpływa i wypływa z przestrzeni serca i klatki piersiowej. Oddychaj nieco wolniej, nieco głębiej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla ciebie komfortowy. To wszystko. Kochani, jutro jest weekend, więc będzie okazja do tego, żeby trochę odpocząć, jeśli sobie tylko na to pozwolicie, ale zanim to się zadzieje, zachęcam Was do tego, żebyście sobie dzisiaj znowu poćwiczyli HeartMatha, żebyście sobie znowu zrobili oddychanie do przestrzeni serca, bo to sprawia, że Wasz organizm ładuje bateryjki. Trzymajcie się i widzimy się jutro. Pa!